Gloria, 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 Patri et Filio. Gloria, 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 Spiritui Sancto.
Małgosia,
Renata,
Marysia, Teresa,
Ewa,
Ilona,
Józef, Włodek,
Dorota,
Andrzej,
Damian,
Wiesław,
Grzegorz,
Józef,
Teresa,
Adrian,
Kasia,
Iwona.
Dla mnie chór to jest spotkanie z moimi znajomymi. Lubię śpiewać. To jest odbicie od mojej codzienności życia. Moje hobby, które kocham, bo kocham śpiewać.
Nie, ja nie wiem. Znaczy, no to jest miejsce, gdzie możemy śpiewać i mogę w sumie w jakiejś grupie parafialnej uczestniczyć w taki aktywny sposób, co jest fajne.
Dla mnie chór to jest sama radość. Dziękuję.
Wszystko okej.
No powiedz coś.
Moją nową rodziną.
Odkryciem własnych możliwości. Wszystkim. Chór jest dla mnie wszystkim.
Wielką moją radością od najmłodszych lat pragnęłam śpiewać w chórze.
Pasją, realizacją swoich młodzieńczych marzeń i, i, i późniejszych. No i pasją przede wszystkim, realizacją pasji.
Jakby powiedzieć, moją pasją, można tak powiedzieć, chór. Jestem bardzo zadowolona, lubię śpiewać.
Rzeczy, bo chór jest dla mnie ogromną radością. Muzyka jest dla mnie ogromną radością. Ja pochodzę z rodziny muzycznej, mój dziadek był organistą i muzyka jest w ogóle moim życiem. A po śmierci męża to ten chór wyciągnął mnie z depresji. To tyle.